Cześć! W tym tygodniu zadaliście mi kilka pytań, czy możemy doradzić dobór urządzenia grzewczego, całej instalacji grzewczej, ogrzewania podłogowego grzejników i wykonanie projektu pomoc we właściwym wyborze komponentów, ale bez montażu. Oczywiście nie stanowi to żadnego problemu. Dlatego tak szybko w trasie chciałem Wam wytłumaczyć, co możemy Wam zaoferować. Jeżeli czujesz się na siłach, ale nie masz do końca wiedzy, a posiadasz umiejętności, chciałbyś wykonać ogrzewanie we własnym zakresie i instalację kotła we własnym zakresie, możemy Ci pomóc w doborze grzejników, zakupie grzejników, zakupie armatury hydraulicznej, ogrzewania podłogowego, jego projektu, w doborze urządzenia grzewczego, doborze komponentów, które są niezbędne, żeby prawidłowo działały u Ciebie, bo każda instalacja jest inna, my się na tym znamy, więc możemy doradzić. Co zyskujesz? Oszczędność, instalację we własnym zakresie, ale zachowujesz bezpieczeństwo, ponieważ to my czuwamy nad całością, my wykonamy rozruch gwarancyjny, instalacja będzie wykonana prawidłowo, będziesz miał prawidłowo podłączone urządzenie grzewcze, kocioł, pompę ciepła, uruchomioną gwarancję, zabezpieczony będziesz w przeglądy okresowe, gwarancyjne, pogwarancyjne, cały serwis będzie na miejscu w Jeleniej Górze. Po ofertę zapraszamy do naszej firmy. Do zobaczenia. Oj, zapomniałem o jednej ważnej kwestii. Myślicie, że taka usługa jest droga? My to rozwiązaliśmy idealnie. Na zasadzie zaliczki na doradztwo, ale jeżeli zdecydujesz się na zakup armatury powyżej dwóch tysięcy złotych, zaliczka wchodzi na poczet zamówienia, czyli moja usługa jest w cenie. Cześć!